Dziewczyny, dzisiaj znowu o kolagenie. Bardzo ważna rzecz, bardzo ważna wiadomość dla Waszych jelit, a jak wiadomo, jelita i skóra bardzo są połączone. Otóż kolagen jest doskonałym prebiotykiem, ale też ma takie właściwości, że jest w stanie odbudowywać barierę jelitową. Dlaczego jelita chorują? No tutaj wini się o to wiele czynników, także odżywianie, ale może to być sprawa doraźna. Na przykład musimy wziąć antybiotyk. Unikamy, nie chcemy, ale czasem trzeba. Mamy naruszoną naszą florę bakteryjną. Czasem problem jest nie chwilowy, ale chroniczny, bardzo poważny, czyli mamy rozszczelnioną barierę jelitową, która przepuszcza toksyny, przepuszcza szkodliwe substancje, ale, co też bardzo ważne, przepuszcza to, co powinno nas odżywiać. Tracimy składniki odżywcze. To może być symptom choroby autoimmunologicznej. To jest w każdym razie rzecz absolutnie nie do zignorowania. I tutaj jest to mierzalne. Lekarz potrafi to zbadać, że tutaj dawka kolagenu i to taka wtedy duża, tak jak w naszym eliksirze, czyli 5000 mg, jest niezbędnym elementem leczenia, dlatego że peptydy z kolagenu będą uzupełniały tkankę jelit, bo trzeba też powiedzieć taką rzecz, że ci herosi wśród prebiotyków, czyli przeróżne, przede wszystkim zielone warzywa, ale też owoce, niestety dla już uwrażliwionego układu pokarmowego są niestety trudno strawne, więc musimy się tutaj wspierać. I tutaj ja ostatnio doświadczyłam tego na własnej skórze dosłownie, bo w związku z interwencją w moje dziąsło musiałam wziąć antybiotyk, mimo że bardzo się broniłam. Zwykle jeśli już się coś takiego dzieje, to przypłacam to zanieczyszczeniami cery, jakimiś pryszczykami, a dzisiaj ostatnio po raz pierwszy udało mi się uniknąć, cera zachowywała się grzecznie. Także w naszym eliksirze macie składniki, które nie tylko będą doskonale wspomagały Waszą skórę, jest to w końcu eliksir dla pięknej cery, ale będą też wspomagały Wasze stawy i będą także częścią leczenia i wspomagania jelit. A ja Wam stale i niezmiennie życzę żelaznego zdrowia.